Numer 666 730 prosi o zgodę na towarzyszenie siostrze. Jaki stan? Blok 24 zgony, blok 21 3, blok 22 6. Zmiataj. Blok 23 nie ma. Niemożliwe. Policzcie jeszcze raz.
Sister.
Siostrzyczko.
Thank you, Corey.
Dziękuję ci, Corey.
Thank the Lord for all he has done for us.
Dziękuję Bogu za to, co dla nas zrobił, za wytrwałość.
Be warm soon.
Zaraz ci dam ciepłej zupy. Razem.
You and I, always together.
Ty i ja. Zawsze byłyśmy razem.
Water.
Wody.
Could I sleep here?
Mogę tu spać?
Tonight.
Tylko dzisiaj.
So cold.
Jest bardzo zimno.
Maybe we would have two blankets.
Macie dwa koce.
If God
Gdyby Bóg kochał Betsy, byłaby zdrowa.
Suffering does not mean God has stopped loving
Cierpienie nie oznacza, że Bóg przestał nas kochać.
Sometimes you have to accept things you do not understand.
Czasem musimy przyjmować rzeczy, których nie rozumiemy.
She's beautiful.
Jest taka piękna.
Betsy.
We shall do great.
Musimy się stąd wydostać.
And we must go
Musimy stąd wyjść.
We must
Musimy powiedzieć ludziom.
tell people that no pit is so deep
Powiedzieć, że nie ma tak głębokiej przepaści,
that